W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami dotarliśmy do Nowego Korczyna, gdzie znajduje się kościół świętego Stanisława. Jest to gotycki kościół, który wchodzi w skład zespołu pofranciszkańskiego. Został ufundowany w 1257 roku przez Bolesława Wstydliwego i jego żonę świętą Kingę. W XIV wieku rozbudowany przez Kazimierza Wielkiego. Barokowe wyposażenie świątyni pochodzi z XVII i XVIII wieku. W XVIII wieku do kościoła dobudowano dzwonnicę połączoną niewielkim przejściem z fasadą zachodnią. Na fasadzie świątyni znajduje się neobarokowy szczyt, dobudowany w XIX wieku. Wewnątrz barokowa polichromia ukończona do 1761 roku. Autorami polichromii byli wybitny malarz Maciej Reichman, sklepienie korpusu i pomagający mu Mikołaj Janowski, sklepienie prezbiterium, chór zakonny i ściana tęczowa. Prezbiterium kościoła posiada sklepienie krzyżowo-żebrowe z XIV wieku. Nawa natomiast sklepienie kolebkowe z lunetami z XVII wieku. Ściany prezbiterium pokrywają malowidła przedstawiające sceny z życia świętego Stanisława. Na ołtarzu głównym umieszczony jest obraz Wskrzeszenie Piotrowina autorstwa Macieja Reichmana. W kościele znajduje się także sześć późnobarokowych ołtarzy bocznych. W czasie działań wojennych w 1945 roku częściowo uszkodzono zachodnie przęsło korpusu. Do prezbiterium kościoła przylega skrzydło dawnego klasztoru, obecnie plebania, po licznych pożarach i przebudowach bezstylowe.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.